Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj w serii Lucky Bloki, serii, której bardzo, bardzo dawno nie było i dzisiaj mamy wyścig Lucky Bloków wirusowych. Zobaczcie, takie epickie Lucky Bloki wirusowe dzisiaj będziemy otwierali, zobaczymy, co się tam znajduje. A jeżeli filmik wam się spodoba i chcecie powrotu tej serii, żeby była częściej, zostawcie tutaj łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na stronę vitoshop.pl, ponieważ teraz ruszył tydzień epickich promocji na VitoShop. Słuchajcie, dzisiaj jest promocja na poduszki, także wpadajcie i sprawdzajcie właśnie tam wszystko. A my lecimy z dzisiejszym odcineczkiem. Mapkę mamy dzisiaj od widza albo Widzki, nie wiem, przez Ader222, od widza, dobra.
Widza.
To jest mapka, nazywa się Adam i ma 12 lat i to jest jego pierwsza mapka i tak dalej i na 1.8.9. To jest bardzo ważne, że na wersji 1.8.9, więc jeżeli chcecie wysłać mapkę, to wysyłajcie ją na mapy @vitoteam.pl.
Tak!
No i mapka musi być dosyć długa i na wersji 1.8.9, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne.
Innych nie używamy.
Innych nie używamy, bo nie da się, słuchajcie, ich używać.
Dokładnie tak.
Na 1.12 nie mam lucky bloków takich fajnych, więc dobra. Okej, ja już jestem przygotowany.
Czas start!
Czas start! Lecimy.
Ahaha.
Wow, co mi tu wypadło ciekawego?
Woohoo! Co? Co? Co?
Wow!
Co? Co?
Co to za wirusy?
Nie!
Bella!
Weź ich ode mnie!
Idą na mnie!
Ratunku!
Załatwiły mnie.
Aha, ta już.
No załatwiły mnie!
Zobacz, ile ich jest!
Padłem już.
Pa, jakie one mają fajne miecze.
No widzę właśnie, takie jakieś dziwaczne, ale nie da się z nimi walczyć w ogóle.
Właśnie, trzeba je...
Ja, nie da się ich... Dobra, to są twoje...
Ty, nie da się.
Dlaczego one mnie atakują, jak ty ich tutaj zespałniłaś?
Dobra, to idę dalej w takim razie.
Bella, nie, one są twoje, idź, masz ich, zabieraj stąd.
O nie, woda, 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 woda.
Please, nie atakujcie mnie.
A lawa!
Ej, Bella, ty sobie poszłaś, a ja muszę z nimi walczyć.
Stąd!
Dobra, no ciekawe jak oni mnie gonią przez ciebie.
Też sobie idź.
A ty sobie uciekłaś, cwaniaczku jeden.
O, a u mnie się lawa wylała.
Dobra, cały armor straciłem, ale już naprawiłem sobie.
Co ty gadasz?
Tak.
O ty, Witusiu.
Czekajcie, bo tu mam jakiś dziwny hełm, nie chcę go na razie.
Ej no.
Dobra, okej. Co my tu mamy?
Aaa!
Znowu te lollipops jakieś mi wyskoczyło. O! Jest jakiś epicki miecz, zobaczcie. Plural House. Bella, nie biegnij tak szybko, bo mapka nie jest zbyt długa. Wow, jaki epicki miecz! Dobra, super, lecimy na górę.
Okej.
Hop, hop, hop po drabinkach.
Okej, Wito.
Czy uda się? Please. Co już tam zabrałeś z tej skrzynki?
Pam, pam.
Ja spadłem z tych No nie, nie wierzę, nie dam rady. No, serio?
Usunę te gwiazdki.
Ja nie umiem już chodzić po tych drabinkach.
W pewnym momencie jest tam ciężko, ale się da.
Nie umiem chodzić po tych drabinkach.
Ja też nie mam armora.
Dobra, jestem. Co tu zabrałaś? Diament jeden jest. Ile zabrałaś diamentów?
Wszystkie jednego ci zostawiłam.
No, to dzięki. To dzięki, nie? Okej, co my tu mamy?
Zobacz, Wito.
O, jakiś epicki miecz.
Co to ja mam za słod?
A zobacz, co to ja mam za sword.
Ty, pa, ile mam serduszek, Wito.
Spawn pointa przez ciebie nie ustawiłem, bo zapomniałem. Oszuście ty jeden.
Ej, mam wirus crafting table, cześć to?
Co?
No?
Jak?
Normalnie.
Pokaż.
No, tak o.
Eee, nie umiem wchodzić po tych drabinkach, znowu spadłem na sam dół. To jest jakaś masakra,
Ej, bo ja tak czekam na ciebie, a później mi powiesz, że ty zabierzesz już mi tu wszystko.
Dobra, spawn point. No tak, na pewno.
Ej, czekaj.
Dobra, lecę. Muszę szybko jakieś...
O, o.
Co to jest?
Mogłam iść!
Bazuka, bazuka, bazuka.
Nie! Nie! Nawet się nie waż.
Bum! Bum! Za karę!
O nie.
<laughs> Za to, że mnie tutaj załatwiłaś dwa razy i twoje potwory mnie atakowały.
Dzięki!
To... O nie, o nie, kręci mi się w głowie. Mam nasusę przez 8 minut.
Na se?
Proszę pomocy, załatw mnie, Bella, bo ja mam nasusę.
Zostaw. No Vito!
<laughs> Dobra, udało mi się, dobra, biegniemy, biegniemy.
Zniszczę cię teraz!
Ej, co ty tutaj oszukujesz tego parkura, cwaniaczku?
Bo przez to, że mnie zniszczyłeś.
Dispenser. Co tu wypada z niego? W którą stronę jest zwrócony?
Żadną.
Ej, w żadną.
Vito.
Nie da się tu wskoczyć teraz. Pomocy. Pomocy chciałem powiedzieć. <laughs> Dobra, biegniemy dalej, uwaga, muszę tutaj szybko zrobić tego parkura.
Pyk.
On oszukuje, zobaczcie.
Co? O, ty... Też wiedziałam, postawiłeś sobie blok!
Ła! Padłem! Jeden musiałem, bo się nie da tam doskoczyć.
Właśnie.
Bella, bo cię załatwię z bazuki.
Zostaw mnie.
Mam cię trafić?
Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Jestem spawn point szybko! Dobra.
Ej, jak ty zrobiłaś niemożliwe? Ty oszukałaś, zobaczcie na nią! Zobaczcie na nią, jak ona oszukała. Patrzcie, postawiła sobie tam drugi blok. Patrzcie na to! Jaki oszust jeden mały. No nie.
O! Co to są za rzeczy?
No ja znowu wpadłem do tej lawy.
Po co mi to?
Dlaczego? Dobra, jeszcze raz.
A?
Muszę to zrobić. Udało mi się już prawie.
Dobra.
Teraz zrobiłem sobie to.
Schodzę stąd.
Dobra, uwaga. I hop. Serio? Jeszcze ten blok mi tu przeszkadza, ten jeden. Muszę go zniszczyć, bo nie dał rady.
Vito?
Co ty znowu tam zabrałaś?
Weźmiesz te skrzynki kiedyś ty? Czy coś?
Ty, no nie wezmę, bo ty oszukujesz. W parkura, zamiast go przejść, to...
Ty oszukujesz. Ty oszukujesz. Co ty narobiłeś?
<laughs> No i bardzo dobrze.
Mapa mi się pali teraz cała.
No i bardzo dobrze, że niech się pali. Uuuu!
Nie widzę. O, na pewno.
Wow, teraz dla ciebie mam potworki fajne.
O, na pewno tak nie będzie.
<laughs> Co tu się wydarzyło? O nie.
Nie, Vito.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ja tak nie gram!
O nie, o nie.
Zostawcie mnie wszyscy!
Dobra, peaceful, peaceful, peaceful. Dobra, pyk. Okej, lecimy, bo ja się tu palę. Dobra, otwieramy. Uuu, Lumberjack loot.
Co to?
Nie wiem.
Ojejku!
Bardzo dużo rzeczy jakieś wyskoczyło.
Jak się wystraszyłam.
Dobra, ja mam fajny armor, ale nie będę go zakładał, bo on jest taki, że się może szybko mi tutaj zniszczyć.
Ja też!
A nie chciałbym go szybko zniszczyć.
Oho.
O, drabinkę dostałem.
Oho.
Oho, świnka, dobra.
O nie, ja tego nie lubię.
Świnka. Świnka Piggy.
Pyk!
Świnka Piggy, dobra.
Bingo.
Ej, ale nie ma na nią ten, siodła nie ma.
Siodła nie ma na nią! To jak my mamy tu przejść?
Jak my mamy niby pojechać, jak tu nie ma siodła?
O nie. Dobra, robimy w taki sposób.
Halo, nie ma siodła. O, dawaj tą skrzynkę.
O taki sposób to zrobimy. <laughs> Witolo!
O, zabrałem część, zabrałem część.
<laughs> Idę dalej.
Zabrałem część. A, nie dosięgnąłem jej.
Nie ma dosięgania takiego. Vito, zostaw.
Spawn point.
Spam point. A, ta, ta, ta.
<laughs> Dobra, co tutaj jest? Nic.
Jaki słod.
Wow.
Wow! Uuu.
Jakieś puste lucky bloki mam teraz.
Ja mam też czasem takie.
O nie, co tu się dzieje? Co się dzieje?
Dobra. Belunia.
Bella, coś dla ciebie się tutaj robi.
Nie. Nie, zostaw mnie.
Piorunki.
Piorunochronki.
Ojejku, co to się robi?
Steki? Po co mi steki?
I co tu się stało? Nic.
A to?
O, dobra, hełm jakiś.
Plural box?
Uhu! Co tu jest? Wow, jakie epickie rzeczy.
Wow! Wow, jakie...
O, studnia, weź wrzuć tam coś.
Sama siebie Vito wrzuciłam.
<laughs> To nieźle.
Co ja narobiłam?
Dobra, co my mamy? Wow, jakiś dobra sword fajny. Plural lucky sword made with...
O, o.
Wow, ile to ma atak damage'a. Tu można się rzucać śnieżkami.
Minę lawy.
A, okej, dobra. A co to mi daje, jak się będziemy rzucać śnieżkami?
Dlaczego tu jest lawa? Muszę to zniszczyć coś. Albo pójdę górą. Nie rzucaj we mnie!
Jest zima.
Nie ma zimy.
Jest zima.
Nie rzucaj we mnie. <laughs>
<laughs> Chodź tu.
Zostaw mnie!
Cwaniaczku.
A!
Ej, to nic nie daje w ogóle to rzucanie, bez sensu.
Nie. Nic mi to nie daje.
Wow, co tu?
Hop.
Nie ma nic.
Śnieżki?
O!
Aha.
Końca wrzucamy.
O, klucze.
Woohoo! Szczęśliwy! Lucky bloczek.
Słod piękny mi spadł na dół.
No i bardzo dobrze.
Bella wygrała!
O nie! Przespałem to, bo już Vito wygrywa jednak.
A miałam chwilę stanąć. Wito, ty słabiaku.
Vito wygrywa jednak. Spawn pointa sobie ustaw.
Nieprawda. Spam pointa tutaj? Po co nam tutaj?
<laughs> Po to właśnie.
A ty?
<laughs> Dobra, okej, wskakujemy.
Ej.
O, to jest woda.
Gdzie?
Dobra, wskakujemy tu.
Skakuj.
Ła! Nie! O, jest, dobra, udało mi się.
A ja?
Okej. Ha! Dzięki, bo je popchnęłaś i mi się udało akurat skoczyć.
Nie!
<laughs> A ona nie wskoczyła. Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Czekaj. Ja nie potrafię takich rzeczy.
No dawaj, dawaj. Ła, slajmy mnie biją. Dawaj, bo mnie slajmy biją.
Prawie.
<laughs>
Ja nie dam rady, Vito.
Dawaj, dawaj, próbuj.
Ja nie umiem.
Może ci się uda. Leci.
Je! Co?
<laughs> Nie, nie ma. Dawaj, Bella, ja cię złapię. Dawaj, wskakuj teraz. Ja cię złapię.
No co to ma być?
Dawaj jeszcze raz. <laughs> Ja cię złapię.
Jak nie w tą, to w tą.
Dawaj, dawaj.
No w końcu!
O, siema! I teraz cię załatwię.
Ale musiałam być cicho. O.
Teraz cię załatwię. O, dawaj te spodnie!
Tu sobie pozbieram.
O, dawaj te Ej, slajmy cię gonią!
Ej, bo to gdzieś mój słod spadł.
Slajmy cię gonią! Slajmy cię gonią.
Dobra, nieważne, i tak z tobą wygram.
Dobra, dawaj na rękę, dawaj na rękę.
O, mam słoda.
Dobra, tutaj spawn pointa sobie ustawimy. Pyk, okej, mamy.
<clears throat>
I słuchajcie, ja nie mam życia, więc muszę się kilnąć, żeby nie było oszustwa tutaj.
Oszustwo.
Dobra, i teraz tak, zakładamy sobie to, może ten hełm jednak.
A, dobra. Bella ma tu. Spawn point.
Spodenki mamy, nie mamy klaty tylko. Okej, nie mam klaty. I nie mam nic w ogóle, żadnych lucky bloków do otworzenia innych.
<clears throat>
Ale mamy troszeczkę jabłuszek złotych.
Ej, co to tam się dzieje?
Co tam się dzieje?
Level 15.
To ty coś zrobiłaś?
Nie. Tam coś się dzieje, Vito.
To ty coś zrobiłaś.
Ja tam nic nie robię.
To co to za pioruny były?
Więc nie wiem, o co chodzi. Ktoś tam coś wyrabia.
Tu są jakieś leginsy lepsze.
Jabłuszka.
Dobra. Ja jestem gotowy, mogę walczyć.
A ja nie.
Ja jestem gotowy.
O!
3, 2, 1.
Nie! Jabłko muszę zjeść! O co tu chodzi? Zostaw mnie.
Start!
Co?
<laughs> 3, 2, 1, start! Ej, tu się lawa wylała wszędzie.
Nie!
Ej, dajcie jakieś bloki, dajcie jakieś bloki.
Wow. Wow.
Pyk, dobra. Uwaga.
Gdzie jesteś, Vito?
Nie ma mnie. Ej, ty jesteś niewidzialna.
Ej. Ty mnie da się rzucać? Dobra, to wyrzucam.
Ej, nie trafiłem ciebie?
No gdzie, jak ty mnie wysadziłeś na sam koniec, Vito?
Gdzie ty jesteś? Co to znaczy?
Muszę jabłko zjeść.
Uwaga! Ło, tak!
A tak nie, nic nie widzę!
Ale co tu się dzieje?
Ty, co to pali się tak?
Wow, ja takie robię efekty chyba. Bum, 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 bum!
Aha. Ja nie, to czekaj!
2-0!
Ja nic, daj mi się ogrzeć!
2-0, <laughs> nie ma czasu! <laughs>
Wyjdź z tego ognia.
Co ja robię w ogóle?
To ty to robisz.
Zobaczcie na to. Ja nie wiem, co się samo dzieje.
Ja idę z tego ognia, bo tu się nic nie da robić.
To jest masakra jakaś.
Ej, bo ja się palę non stop!
To jakiś mój armor to robi, ale nie wiem który.
Zostawcie mnie, slajmy.
Chyba te buty, chyba te buty, dobra. Ściągnąłem te buty, niech ci będzie.
Spawn point. Kill.
Dobra, nie będę oszukiwał, ściągnąłem te buty.
Okej. Dobra.
O, co się mi tu slajmie.
No i tu mam. Dobra.
Dobra, 2-0 jest.
Nie.
3, 2, jak 2-0?
1-0.
1, fight.
No chodź tu. No chodź tu, bo mnie slajmy biją. To nie fair. N. N, N.
Ej, ja mogę latać.
Ej, no gdzie jesteś?
<laughs> 3-0. <laughs> Dobra, walka, walka, walka. Dawaj, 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 dawaj. Innym mieczem, innym mieczem.
Który słod jest duży? Który duży mój słod jest? O, ten.
Bang!
Bez sensu!
4-0! Jak bez sensu? Ej, nie masz armorka żadnego, załóż coś na siebie.
Nie mam nic, Vito.
Już nie masz?
Czekaj, założę coś.
Ej, masz coś do strzelania. Nie, to mieczyk jest.
Takie coś.
Masz przecież spodnie, o co ci chodzi?
Mam takie i buty mam.
Dawaj, dawaj.
I chyba wszystko już.
Wszystko już? Dobra. 4-0 jest. Gramy do 10 dzisiaj.
Nieprawda.
Dzisiaj jest walka do 10.
Ty, co to tam chodzi?
Ja nie mam.
Patrzcie na to.
Co?
<laughs> Same spodnie, same buty.
Siema!
<laughs> Dobra, uwaga.
<laughs> Co?
Czekajcie, ja zmienię na mieczyk inny może, ale nie mam innego, żeby tutaj...
Nie, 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 nie!
O nie!
Jest!
4-1.
3, 1, tu. O.
Gdzie jesteś?
Nie do tego!
<laughs>
Zostaw mnie. <laughs>
Ja będę stąd tak strzelał.
No i co z tego? Vito?
Trafiłem cię?
Nie.
O, teraz się trafiłem chyba.
Nieprawda.
O, teraz byłem blisko.
Ej, a co ja tu mam? Uuu.
O, trafiłem!
Zostaw mnie!
Trafiłem, pół serduszka i zostało! Dawaj, Vito! Dawaj, Vito, pół serduszka. Gdzie ona jest? Nie dostała. Skończyła mi się bazuka.
Jest dobrze!
Lecę na nią! Uuu!
O, mam armor.
Gdzie ty jesteś?
Ja mam pół serca, to jest nie fair!
Bang! Gdzie ty jesteś? Ej, ty możesz latać!
Wow! Ja latam!
Ej, ja też!
Ej, ty nie lataj!
<laughs> Ja też! Woohoo!
A ja cię nie widzę w ogóle.
5-1. Dobra, dawaj, dalej, dalej, dalej. Walka.
Nie mam czym, Vito.
Siema. Ty możesz latać przecież, nie pamiętasz? Ale walka! Jak w Dragon Ballu, jak w Dragon Ballu!
W powietrzu. A, hacia!
Latająca walka. Woohoo!
Aha!
6.
Bez sensu.
I...
Ja mam jakieś słabe bronie.
O, załatwiłaś mnie teraz.
Tylko tym mieczem?
6-2.
Zostawcie mnie w spokoju, wy okropne slajmy! Muszę się kilnąć!
Ej, kilnąłeś mnie i ja ciebie.
Wow.
7-3.
Ty mnie nie kilnąłeś teraz.
Kilnąłem cię, 7-3.
Nie, absolutnie nie!
8-3.
Ale ty oszukujesz.
Nic nie oszukuję.
Patrz, co ja mam. A to? A to nie działa? Zostawcie mnie! NN! NN.
Jest!
A jedź, jak one mnie biją non stop!
9-3. Ostatnia walka, ale mnie też biją.
To ciebie biją.
Bella.
Czekaj.
Walka.
Bo co to za słod znalazłam?
<laughs> Walka.
Uuu!
Wow, ile życia.
No życia dużo. A co ty mnie tu patrzysz?
Dawaj, dawaj, goń mnie, goń mnie, goń mnie, goń mnie. <laughs>
Nie, nie będę. Idź!
Żartowałem. <laughs> Żartowałem.
<laughs>
Woohoo, jest! Nie no, miałem lepsze bronie, Bella, dzisiaj. Nie ma co gadać o tym.
Wiem.
Dobra, słuchajcie, czyli Bella wygrała wyścig, ja wygrałem walkę. Mam nadzieję, że wam się podobały wirusowe Lucky Bloki. Troszeczkę mało ich było, ale szybko przeszliśmy ten wyścig po prostu. Ale ja mam epicki armor jakiś.
Ja nie mam.
Nieźle wyglądam. Ja wyglądam jak kosmita trochę, albo jak kosmos.
Ja nie mam. O, patrzcie, też mam jednak.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry. W komentarzu napiszcie, jakie kolejne Lucky Bloki chcielibyście zobaczyć. Subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl, bo teraz, od dzisiaj trwa epicki tydzień promocji. Słuchajcie, dzisiaj jest promocja na poduszki, jutro zupełnie inna promocja, także wpadajcie na vitoshop.pl i sprawdzajcie. A ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa!